Czy rozmawiacie z dziećmi o finansach i domowym budżecie? Jak nauczyć dzieci oszczędzania? Dziś porozmawiamy o tym z Martą Lewandowską, mamą trzech synów, oraz Anetą Kowalską z bloga Świat Karinki, mamą dwójki dzieci. Cześć!
Cześć.
Słuchajcie, czy w waszych domach rozmawia się przy dzieciach o pieniądzach, a może z dziećmi?
U nas zdecydowanie tak, dlatego że uważamy, że dzieci są takimi samymi jakby członkami naszej małej społeczności jak my, więc po pierwsze trudno jest, <laughs> mając trójkę dzieci, rozmawiać o czymkolwiek bez choć jednego dziecka. Natomiast wszystkie takie ważniejsze decyzje finansowe podejmujemy w konsultacji z synem.
Czyli uczestniczą w tym, słyszą to?
Zdecydowanie.
A jak u was?
U nas jest tak, że dzieci są zawsze z nami praktycznie, więc my nie, nie kontrolujemy tych rozmów na zasadzie, że a, o tym nie mówimy przy dzieciach, rozmawiamy o nich przy wszystkim, bo przede wszystkim chcielibyśmy, żeby wiedzieli, że rozmowa o pieniądzach nie jest niczym złym.
Mhm. No właśnie, bo to często jest tak, że my gdzieś tam między sobą rozmawiamy, wydaje nam się, że dzieci tego nie słyszą, nie?
Tak.
A jednak dzieci słyszą więcej e, niż nam się wydaje. I potem zaczynają się różne pytania. To kiedy zacząć takie rozmowy? Bo co innego jest rozmawiać przy nich, ale przychodzi taki moment, kiedy jednak trzeba im coś wytłumaczyć, zadają pytania.
Mhm.
Jak to u was było?
To chyba jest bardzo indywidualna kwestia tak naprawdę, bo są dzieci, które nie interesują się tym nigdy, tak? No bo dopóki mają zaspokojone potrzeby, no to póki
Mhm.
Mhm.
koledzy im nie powiedzą, że to jest ważne, to, to nie zapytają. Natomiast są takie dzieci, które interesują się bardzo szybko i takim przykładem jest na przykład mój średni, najmłodszy syn, któremu musieliśmy dość szybko wytłumaczyć, dlaczego nie możemy wziąć po prostu pieniędzy z bankomatu, tak?
Mhm.
Bo jakby dla dzieci tych małych szczególnie, bo Kazik ma cztery lata, te pieniądze po prostu są w tej ścianie.
Tak.
I, i ten moment, kiedy musisz dziecku wytłumaczyć, że te pieniądze najpierw trzeba zarobić, żeby one w tej ścianie były, <laughs> dla każdego dziecka przyjdzie w trochę innym momencie.
I jak to wytłumaczyć? Co mówicie mu wtedy?
My jesteśmy w tej komfortowej sytuacji, że pracujemy z domu, więc jakby to jest dla naszych dzieci bardziej namacalne, tak? Bo my nie, nie wychodzimy, żeby zarabiać pieniądze, tylko jakby one są w stanie zobaczyć nas przy komputerze, wykonujących swoją pracę.
Mhm.
Oni wiedzą doskonale, na czym polega moja praca, na czym polega praca męża. No i wiedzą, że potem jest przelew, tak? <laughs>
<laughs> No, mm, a dajecie im kieszonkowe, czy to jeszcze nie ten moment? Jak to jest u was?
Znaczy się, u nas Karina zaczęła dostawać kieszonkowe od czwartej klasy, ale na takiej zasadzie, że jest to tygodniówka za wykonane obowiązki.
Mhm.
Ma na przykład ustalone, że ona wynosi śmieci, ona ogarnia swój pokój, więc za to dostaje pieniądze docelowo.
Mhm.
Młodszy syn, on jest w trzeciej klasie, on jeszcze nie ma kieszonkowego, aczkolwiek on swoje pieniążki, które tam dostanie od kogoś, odkłada na konkretne cele.
Mhm. Czy odkłada jednak, tak.
Tak, tak.
No właśnie, jak nauczyć tego odkładania, bo e, Sugerujesz córce, żeby jednak odkładała, czy raczej pozwalasz na to, co chce wydać, czy jak jest?
Pozwalam.
Pozwalasz?
Pozwalam.
Mhm.
Pozwalam jej wydać na to, co chce i pozwalam jej wydać tą namacalną gotówkę, żeby ona wiedziała, jak to jest, kiedy ją wyda, tak? Ile jej zostanie.
Mhm.
Za pierwszym razem to się zdziwiła, że w dalszym ciągu nie ma tyle samo.
A na co najczęściej wydaje te kieszonkowe?
W tym momencie to ona już jest w wieku nastoletnim, więc ona już tak bardziej pod kosmetyki tych swoich ulubionych idoli, tak?
Mhm.
A syn skupia się na Lego.
<laughs> No ale udaje mu się oszczędzać, tak? Bo to jednak już jest taki większy wydatek.
Tak. Tak. Tak, zdecydowanie tak. No, mamy tego typu rozmowy, że na przykład on ustala sobie cel, powiedzmy, dzieci nie są takie, um, że chcą długo poczekać, one by chciały szybko.
Mhm. Tak.
Więc umawiamy się, że jeśli w ciągu miesiąca nie uda mu się zebrać całej kwoty, no to tą różnicę mu dołożymy. I to jest dla niego takie motywujące, że on wtedy zbiera te pieniądze.
Mhm.
Nie, no to u nas jest zupełnie inaczej. <laughs> Ponieważ ja przyjęłam dawno temu taką taktykę, jak jeszcze byłam oczekującą na pierwsze dziecko ambitną mamą, bo wiadomo, że wszyscy, zawsze najlepszymi rodzicami jesteśmy, zanim urodzi się nasze pierwsze dziecko.
Tak. <laughs>
Wtedy jakby stworzyliśmy konta oszczędnościowe dla każdego dziecka, jeszcze będąc jakby w tym momencie oczekiwania na nie.
Mhm.
I odkładaliśmy jakieś takie drobne kwoty, które nie wiem, na przykład z różnych okazji urodzinowych, ktoś tam babcia, ciocia, ktoś tam im dał jakieś pieniądze, no to przelewaliśmy na te konta.
Tak.
I od pierwszych urodzin każdy z naszych synów dostaje tyle dziesiątek co miesiąc, ile ma lat. Więc na przykład jest to odpowiednio, Kazik ma w grudniu piąte urodziny, więc na razie dostaje czterdzieści złotych, średni syn dostaje dziewięćdziesiąt, tylko że te pieniądze jakby wkładamy na konto, do którego dzieci docelowo w tym momencie nie mają dostępu, bo konta są chyba od trzynastego roku życia, mój najstarszy syn skończył dwanaście, więc nie ma takiej możliwości.
Mhm. Mhm. Mhm.
Natomiast oni są świadomi, jaką kwotę mają zgromadzoną na swoich kontach.
Czyli wiedzą o tym.
Wiedzą, tak, i świadomie podejmują decyzje, no, na tyle, na ile dziecko może świadomie pewne decyzje podejmować.
Mhm. Mhm. Mhm.
Nie wiem, jeżeli chcą na przykład drogi zestaw klocków kupić, to po pierwsze prosimy ich, żeby sprawdzili w kilku sklepach, ile takie klocki kosztują.
Mhm.
No i prosimy, żeby poczekali jednak kilka tygodni, jeżeli na przykład za dwa, trzy tygodnie nadal chcą to kupić, to jakby nie ma, nie ma żadnej, żadnych przeciwwskazań, tak? Natomiast nie pozwalamy na spontaniczne wydawanie dużych pieniędzy. I oni się śmieją, że to jest ich posag, jak będą się wyprowadzać z domu, to zabiorą te pieniądze. Natomiast te takie drobne wydatki codzienne, no to staramy się jednak gdzieś tam na, na bieżąco uzupełniać ich potrzeby, jakąś tam piątkę czy dyszkę, jak, jak poproszą, tak?
Mhm.
Ale to jest bardzo rzadko tak naprawdę.
A jakby zapytać się waszych dzieci, czy pieniądze są dla nich ważne, co by odpowiedziały?
No, ja wczoraj zapytałam
<laughs>
Też zapytała.
moje dzieci. <laughs> Co powiedziały twoje?
Zdradźcie.
No, on powiedział, że pieniądze nie są ważne, bo życie jest ważne.
Ładne.
O!
O, tak.
Na bogato. <laughs> Moi też chcieli dobrze wypaść.
Ale on nie chciał, on tak naprawdę.
Dobra, dobra. <laughs> Ja znam jej dzieci. <laughs> Moi synowie, ci starsi, bo Kazika nie pytałam, obydwaj powiedzieli, że owszem są ważne, no bo wiadomo, że za pieniądze kupujemy różne niezbędne do życia rzeczy.
Tak.
Natomiast nie, no też tak ładnie, malowniczo i bardzo poetycko odpowiedzieli, że najważniejsza jest rodzina, zdrowie i, i inne takie ważne rzeczy.
A mają taką świadomość, że kolega czy sąsiedzi mają więcej, mniej, no bo dzieci widzą dużo, tak? Zwłaszcza jak chodzą do szkół, stykają się z innymi dziećmi, czy nawet jak my się spotykamy ze znajomymi albo na ulicy widzą, och, jaki samochód, tak? I pytają o to, o różnicę w zarobkach.
Nie pytają, natomiast bardzo zaciekawiło mnie wytłumaczenie Teodora, mojego średniego dziecka, bo zapytałam go o to, nie ukrywam, bo jakby no, chciałam znać ich opinię, no bo jakby w tym codziennym życiu rzadko pytamy dzieci o takie rzeczy, a czasem warto.
Mhm. Mhm. Tak.
I ciekawą moją obserwacją z wczoraj jest to, że Teodor wskazał jako bardziej zamożne te dzieci, które na co dzień wydają w szkolnym sklepiku więcej, co jakby zupełnie nie przekłada się na rzeczywistą sytuację w tych rodzinach.
Tak.
Jedną rzecz, którą bardzo taką no, ciekawą też zauważył, to to, że jedni z naszych znajomych są rzeczywiście bardziej zamożni niż my. Natomiast od razu powiedział, że on by nie chciał, dlatego że ci ludzie pracują na zmiany i oni faktycznie mają jeden dzień w tygodniu razem wolny na przykład.
Mhm.
I on zauważył, że ta koleżanka spędza z rodzicami znacznie mniej czasu niż on, że nie widuje ich na spacerach, jakby bardzo zaskoczyła mnie jego dojrzałość, ale mówię, no, bardziej tą rozrzutność myli z zamożnością.
Czyli połączył to już z czasem. Tak, bo to, to czasami bywa zabawne, jak dziecko widzi na ulicy, nie wiem, samochód bez dachu i myśli, że to samochód, który może być ekskluzywnym kabrioletem, myśli, że coś jest z nim nie tak, bo kogoś nie było stać już na ten dach, tak?
Ale to u nas jest zupełnie inaczej. U nas Noam, e, jeśli chodzi o szkołę, to oni nie odróżniają totalnie ani o sąsiadów, nie, nie widzą tego.
Mhm.
Ale na przykład jeśli widzi on bezdomnych na ulicy, to on zawsze pyta, dlaczego?
Aha.
I my mu wtedy tłumaczymy, że pewnie ktoś podjął jakieś złe decyzje w życiu, coś mu nie wyszło i dlatego jest w takiej sytuacji.
Mhm.
I on uważa, że w takiej sytuacji ludzie, którzy mają pieniądze, powinni im pomagać.
To dzisiaj Teodor też poprosił właśnie o pieniądze, czego rzadko, co rzadko się jakby wydarzy.
Poruszyłaś temat i się zaczęło.
Ale tak, prawdopodobnie tak, natomiast poprosił mnie, czy może dać dziesięć złotych. I uwaga, wskazał konkretne dziecko, które poprzedniego dnia nie miało kanapki, więc gdyby się zdarzyło, że znowu zapomni, to chce mu kupić.
No.
Nie? I to było takie, no, fajne.
A macie jakieś sposoby, żeby im wytłumaczyć tą wartość pieniądza?
No oni wiedzą, że pieniądze to czas. Trochę, że, że to jest tak, że jedno
Mhm.
Nie można kupić czasu, ale potrzeba czasu, żeby kupić inne rzeczy, tak?
Mhm.
Mhm.
Trochę to jest na tej zasadzie. Oni doskonale wiedzą, że na przykład, nie wiem, przed wakacjami pracujemy obydwoje więcej, no bo żeby pojechać w fajne miejsce, trzeba wydać pieniądze, których no nie chcemy jakby brać z oszczędności, więc bierzemy dodatkową jakąś pracę celowo, tak?
Mhm.
Na, na konkretne wydatki.
A twoja córka już jest starsza, jak kupuje kosmetyki, powiedz, ona nie pyta właśnie o to, o różnicę w finansach, w zarobkach, w tym, że koleżanki coś mają więcej, mniej?
Nie, nie.
Nie, zupełnie nie zwraca.
Ona w ogóle pod tym kątem, jeśli chodzi o dzieci, ona tego też nie widzi, tak samo jak i młodszy syn.
Mhm.
Jeśli chodzi o kosmetyki, no to ona jest właśnie w tym etapie, że ona chce próbować, więc my, wiadomo, nie, nie zgadzamy się na te z górnej półki.
Mhm. No. <laughs>
<laughs> Hello.
Jeszcze nie szkolne.
<laughs> Nie, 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 jeszcze nie. Zresztą ona też jeszcze nie ma takiego poczucia, że chciałaby takie drogie. Ona
No właśnie, ona ma poczucie, że coś, że to jest droższe, tańsze?
tak, ma, ma, ma już to poczucie i czasami sama się ma coś takiego, że się zastanawia, czy ona jednak na to chce wydać, więc jeszcze poczeka.
Ma. Mhm. Mhm.
Tak.
A, czyli tak, czas tutaj dobrą metodą do tłumaczenia. A jak się zdarza sytuacja, pewnie nieraz wam się zdarzyła, że, że dziecko coś chciało, tak, czy kosmetyki, czy zabawkę w sklepie.
Mhm.
No i nie było nas stać, albo e, nie chcieliśmy wydać na nią. Jak wytłumaczyć to dziecku? Jak, jak co im mówicie?
Moje dzieci są okropne, bo moje dzieci nie chcą w sklepie nic. <laughs> Naprawdę. Naprawdę. My, znaczy to też pewnie wynika z tego, że my od początku mamy tak, takie, a nie inne podejście do finansów i, i do dzieci.
Mhm.
Staramy się na przykład, nie wiem, na urodziny nie kupować im prezentów materialnych, tylko zrobić coś fajnego razem.
Mhm.
Więc no owszem, no ten mój cztero i półletni Kazik czasem zobaczy coś i mówi na przykład, że on chce ten samochodzik, bo tam jest jakaś postać z bajki, którą on uwielbia. Natomiast mówię mu, że przyszliśmy na przykład po chleb i po buraki i nie, nie kupujemy dzisiaj zabawek, tak? Jakby on, on to przyjmuje, nie?
Bo teraz za chwilę zacznie się ten okres przedświąteczny, będziemy bombardowani reklamami tych wszystkich
Mhm.
Oni wiedzą, że na święta mogą poprosić Mikołaja o jakieś przedmioty, tak?
zabawek.
Ale na przykład najstarszy syn, on ma dwanaście lat, to już w tej chwili częściej prosi o pieniądze, bo składa na drona, który kosztuje <laughs> po prostu tyle, że, że będzie musiał się pozbyć nieomalże całych oszczędności, ale jakby podjął
Mhm.
Mhm.
taką decyzję, że tak chce. Więc
A nie pytał, czy może kupić go od razu?
nie, wie, ile ma pieniędzy i wie, ile ten dron kosztuje.
Mhm. I nie chciał, żebyście to wy mu sfinansowali?
Nie. W ogóle nie, nie przeszło mu to chyba nawet przez myśl.
Mhm. To ciekawe. <laughs> A gdyby chciał, co byście powiedzieli?
Nie kupiłabym.
Mhm. Ale właśnie jak to wytłumaczyć? Czy, czy raczej stosować, że nie stać nas po prostu, czy...
Nie, ja uważam po prostu, że to jest za drogi przedmiot, bo y, gdyby on, nie wiem, był po trzech kursach obsługi dronów i miał już pięć słabszych modeli, po prostu uważam, że założył sobie za duży przeskok, bo on poprzedniego drona miał powiedzmy tam za dwieście złotych, a wymyślił sobie takiego za sześć tysięcy, więc ja uważam, że wielokrotnie z nim o tym rozmawiałam, że jeżeli wybierze sobie takiego za na przykład osiemset złotych, to spoko, to ja jestem w stanie nawet jakoś tam wziąć udział w tym wydatku, no bo skoro mam mu wlać te pieniądze na konto, to dopłacę mu je po prostu, nie wiem, z wyprzedzeniem za święta na przykład, tak?
Mhm. Mhm. Tak. Mhm. Mhm, mhm.
Natomiast on podjął decyzję, że chce ten drogi sprzęt i musi sobie sam złożyć.
I oszczędzę.
<laughs> Oszczędza.
No, czasy mamy, jakie mamy, wszystko drożeje, inflacja szalona. Czy wasze dzieci pytają o to? No, dużo też między sobą rozmawiamy, z pewnością słyszą, że jakieś problemy się mogą pojawiać finansowe, czy u nas, czy u, u kogoś z bliskiej nam rodziny, czy znajomych. Jak im to wyjaśniać?
Znaczy się, u nas temat inflacji w ogóle nie jest poruszany.
Mhm.
Dzieci w ogóle nie ogarniają, nawet pytałam, czy wiedzą, co to jest inflacja.
Mhm.
Nie. Ale za to słyszał, że prąd będzie drogi, więc pilnuje, żebyśmy gasili światło.
Tak, to, <laughs> to u mnie w domu jest dokładnie to samo. Oszczędzamy prąd.
Mąż wykręca żarówki, jak nie gaszą świateł, naprawdę, <laughs> ale bardzo szybko się uczą. Bo szczególnie najstarszy syn ma właśnie taki odruch, że on wchodzi do siebie do pokoju, nagle zaświeca wszystkie źródła światła, jakie ma, a ma ich chyba z pięć i wychodzi. Nie? <laughs> Nie, no, u nas pojawia się temat inflacji, dlatego że no, szczególnie właśnie Z jest takim dzieckiem, które bardzo się interesuje otaczającym go światem, więc on mm, potrafi na przykład w nocy słuchać radia, nie?
Mhm.
I, i on rzeczywiście pyta, czy to dla nas jest problem, więc jakby no, rozmawiamy o tym, na czym musieliśmy gdzieś tam przyciąć koszta, na, na co musimy uważać.
No właśnie, bo to po prostu nawet jak samego słowa nie rozumiem, to często jest tak, że chodziliśmy na zakupy, kupowaliśmy, nie wiem, my na przykład zawsze w sobotę jeździmy po całotygodniowe zakupy, tak?
Mhm.
I nagle tych produktów, nie wiem, wybieramy mniej albo dłużej się zastanawiamy nad tym, czy kupić to, czy coś innego, a dzieci to widzą, że coś się zmienia, nie?
Tak.
No u nas też jest trochę tak, że u nas się pozmieniało wcześniej jakby przed tą inflacją pewne rzeczy.
Mhm.
My zaczęliśmy bardziej zwracać uwagę na skład produktów na przykład, tak? No bo byliśmy w takim momencie, kiedy musieliśmy przyjrzeć się swojej diecie i u nas te koszty jedzenia nie wzrosły aż tak bardzo, bo ja wychodzę z założenia, że możemy sobie kupić tańsze buty, skoro i tak dziecko wyrośnie po sezonie.
Mhm.
Nie ma dla mnie problemu, żeby ubierać się wyłącznie w second handach i na wyprzedażach.
Mhm.
Natomiast my nie oszczędzamy nadal na jedzeniu, tak? Jakbym miała zjeść jajko to takie najtańsze, to wolę go nie zjeść w ogóle, tak? I tak samo nie dam go dzieciom.
Mhm.
Więc oni tak w takim codziennym życiu jeszcze chyba tego nie poczuli.
To super, że się to udaje, bo to niełatwe w dzisiejszych czasach. A jak było w waszych rodzinnych domach? Rozmawiało się o pieniądzach, czy raczej to był temat tabu? Bo ja patrząc na swoich znajomych, moją rodzinę, wydaje mi się, że to się zmienia, że kiedyś jednak te pieniądze to było dzieci i ryby głosu nie mają i raczej nie uczestniczyło się w takich rozmowach.
U mnie zdecydowanie nikt nie rozmawiał ze mną jako dzieckiem o pieniądzach. Ja świadomość pieniędzy miałam, myślę, że dopiero tak w szkole średniej, no bo ja się wychowywałam w małej miejscowości, więc tam totalnie w szkole nie widać było po dzieciach, czy ktoś jest biedniejszy, czy bogatszy.
Mhm.
I dopiero w szkole średniej zauważyłam, że te pieniądze są jednak bardziej potrzebne.
I to ja, jeśli czegoś chciałam takiego z wyższego półki, z wyższej półki, to musiałam sobie na to odłożyć.
Mhm. A myślisz, że warto byłoby, żeby rodzice wcześniej o tym porozmawiali, że, że teraz jak masz dzieci, to, to inaczej podchodzisz do tego?
Tak. Tak, bo między innymi z tego powodu my nie unikamy tematu pieniędzy przy dzieciach, bo też chcemy, żeby oni później w przyszłości mieli świadomość, jak wyceniać swoją pracę i nie bali się tego.
Mhm.
Bo teraz mam poczucie, że wiele osób mimo wszystko boi się rozmawiać o pieniądzach, nawet idąc o rozmowę o pracę czy
Tak.
Tak, to prawda.
cokolwiek.
Mhm.
No u nas było trochę inaczej, bo moja mama jest mistrzem planowania, nie? To ja mam totalnie po mamie i mój mąż się śmieje, że ja śpię spokojnie tylko wtedy, jak mam odłożone na nową pralkę na koncie, na wszelki wypadek.
<laughs>
I rzeczywiście nieraz ta moja przezorność nam się no, opłaciła, tak? No bo w momencie, jak nam w środku urlopu przepakowywaliśmy się i umarła nam pralka, to po prostu pojechaliśmy i kupiliśmy nową, tak? Nie zastanawiając się.
Mhm.
I moja mama też zawsze była taką osobą, która zawsze musiała mieć zabezpieczone pewne środki, a nie było to łatwe, bo tata pracował w N R D, więc jego nigdy nie było.
Mhm.
Ona nigdy nie wiedziała, kiedy on wróci. On po prostu co tam co trzy czy cztery miesiące przywoził jakąś pulę pieniędzy i ona musiała sobie poradzić z dwójką małych dzieci. Ona pracowała cały czas jeszcze przy tym, ale ona była mistrzem planowania wszystkiego. Nam nigdy niczego nie zabrakło, nawet jak już jechała na oparach, to nigdy nie dała nam tego poczuć.
Mhm.
I zawsze byliśmy świadomi tego, że na przykład mm, troszkę już jest biedniej, więc na przykład idąc na urodziny do kolegi nie, nie możemy mu kupić takiego drogiego prezentu, tak? Ale też bardzo podobnie moi rodzice podchodzili do nas jako dzieci, jak my teraz podchodzimy do swoich dzieci. Traktowali nas zawsze poważnie, zawsze wszystkie ważniejsze wydatki były z nami konsultowane. Łącznie z jakimiś, nie wiem, wymianą telewizora w ramach prezentów świątecznych, jak ja miałam, nie wiem, z osiem lat może.
Super.
Zrezygnowaliśmy świadomie z zabawek, żeby mieć większy telewizor. <laughs> Moje dzieci też podejmują teraz takie decyzje. Jeśli ktoś się sprzeciwia, to
Właśnie niesamowite jest to, że to przeszło na kolejne pokolenia. Mm.
staramy się czerpać z tej mądrości, którą nam dali nasi rodzice. Zresztą moja teściowa też jest mistrzem planowania. Ona sama wychowywała Michała i też różnie bywało i jakoś on no, nie czuł się biedniejszy od kolegów.
Mhm. Super. Rozmawiajmy, nie unikajmy tematu, ale pamiętajmy też, że to nasze zachowanie jest najlepszym przykładem i z niego będą czerpać nasze dzieci. Dziękuję.
Dziękujemy.